Transfery Jagiellonii Białystok. Kto przyjdzie do zespołu Mistrza Polski tego lata, a z kim białostoczanie się pożegnają? Cześć, dzień dobry moi drodzy, kanał 365 dni o piłce, przy mikrofonie Piotr Rzepecki. Kolejny odcinek świąteczny, natomiast dziś sobie pogadam o transferach zespołu Jagi i będzie to jednocześnie wstęp do takiego dłuższego cyklu, a więc materiału, w którym pomówimy sobie o transferach w czołowych klubach Ekstraklasy, czyli co warto wiedzieć przed nadchodzącym latem 2025. Nie brakuje plotek transferowych, jeżeli chodzi o zespół Adriana Siemieńca, mówi się przede wszystkim o nowym skrzydłowym, którego ma już niebawem sprowadzić Łukasz Masłowski. Natomiast podsumujemy sobie też zawodników, którzy najprawdopodobniej odejdą z zespołu Jagi, gdyż są na przykład wypożyczeni albo będą ciekawymi kąskami na rynku transferowym, a więc po tym bardzo dobrym sezonie, jeżeli chodzi o ligę, także europejskie puchary, mogą się z zespołem mistrzem Polski pożegnać. Na samym początku jednak wielka prośba o zostawienie łapek w górze pod filmem, subskrypcji kanału. Moi drodzy, brakuje nam mniej niż 100 subów do 30 tysięcy, także wielka prośba o zostawienie właśnie łapki, subskrypcji. Twórzmy tę piłkarską społeczność, a teraz startujemy. Oczywiście tak jak w przypadku Lecha Poznań, czy Rakowa Częstochowa, czy być może też Legii Warszawa, dużo tematów kadrowo-organizacyjno-transferowych będzie powiązanych z tym, czy zespół Jagiellonii Białystok będzie grał w europejskich pucharach. Obecna sytuacja zespołu trenera Adriana Siemieńca jest dobra, to jest aktualnie trzecia lokata, 5 punktów przewagi nad czwartą Pogonią i 4 oczka straty do liderującego Rakowa, plus na horyzoncie mecz za kilka godzin z Zagłębiem Lubin, także walka cały czas trwa i najprawdopodobniej Jaga nie tylko będzie biła się o to, żeby pozostać na podium i grać w europejskich pucharach, ale też by wywalczyć sobie awans do Ligi Mistrzów jako przyszły mistrz Polski. Natomiast tak jak powiedziałem, najprawdopodobniej trzeba się przygotować pod kątem kadrowym na grę na kilku frontach. No i tutaj Łukasz Masłowski, czyli obecny dyrektor sportowy Jagiellonii Białystok i najprawdopodobniej obecnie najlepszy dyrektor sportowy w Polsce, ściąga, zdaniem Mateusza Borka z kanału sportowego, ciekawego skrzydłowego ze Stanów Zjednoczonych, obecnego zawodnika Tirolu. To jest Quincy Butler, zawodnik, który gra w lidze austriackiej, który w tym sezonie ma na koncie 4 bramki plus 4 asysty, jeżeli chodzi o rozgrywki austriackie Bundesligi, do tego też 3 ostatnie podania, jeżeli chodzi o Puchar Austrii, więc wydaje się, że liczby ma, bramkę potrafi strzelić. Tutaj też w opisie tego filmu rzucam Wam link z jego najlepszymi akcjami, gdzie widać ewidentnie, że nie ma problemu, żeby się od rywala odkleić, że ma dobrą dynamikę i szybkość, ale też potrafi się zachować bardzo dobrze w polu karnym. I to byłby piłkarz, który na pewno odnalazłby się w Jagiellonii Białystok, patrząc chociażby na tę skuteczność transferową Jagi. Oczywiście to też nie jest tak, że nie było flopów transferowych, bo one się zdarzają i to jest absolutnie normalne. W przypadku zespołu z Białegostoku wymieniłbym na pewno Marcina Listkowskiego, który się średnio sprawdził i obecnie gra w Zagłębiu Lubin.
czy też Maxa Stryjka, który wydawałoby się miał być nowym pierwszym bramkarzem, który będzie grał od początku do końca, a tymczasem wygryzł go w spektakularny sposób Sławomir Abramowicz. Jeżeli chodzi jednak o zawodników, którzy mogą odejść z zespołu Jagiellonii Białystok, bo to jest jakby punkt główny tej naszej rozmowy, no to jest przede wszystkim Enzo Ebosse, a więc zawodnik tylko wypożyczony z włoskiego Udinese, który najprawdopodobniej się rozstanie z Jagą po sezonie, plus kolejny zawodnik wypożyczony, tutaj oczywiście podobnie jak w przypadku Ebosse, na przeszkodzie stoją finanse, a więc Darko Czurlinow, gwiazda w tych ostatnich tygodniach, jeżeli chodzi o Jagę, strzelec jedynej bramki w meczu z Legią, no i też autor tego trafienia absolutnie historycznego na etapie ćwierćfinału Ligi Konferencji, kiedy uderzył nie do obrony z hiszpańskim Betisem. A więc ta dwójka może się z Jagiellonią rozstać, albo nawet nie może, tylko na pewno. Natomiast tutaj też ułożyłem taką listę, jak w tej chwili zresztą widzicie, graczy, którzy mogą opuścić szeregi mistrza Polski, natomiast, że tak powiem, z różnych przyczyn, a więc po kolei, no to jest przede wszystkim wspomniany Ebosse, czy też wypożyczony Darko Czurlinow. Też warto dodać, że na wypożyczeniu jest João Moutinho, który przebywa w Jadze przynajmniej do końca sezonu z włoskiej Spezii. Potem też zawodnik, który ewentualnie może odejść z uwagi na swoje bardzo dobre występy, no mam wrażenie, że ciężko go będzie zatrzymać, a więc to jest rzecz jasna Mateusz Skrzypczak, który błyszczy w ekipie mistrza Polski, no i który też najprawdopodobniej ponownie zasłuży sobie na powołanie do reprezentacji Polski, być może zadebiutuje już w tych czerwcowych spotkaniach. Wydaje mi się też, że mocnym kandydatem do zagranicznego wyjazdu będzie Afimico Pululu, a więc piłkarz, którego też no, nieprawdopodobnie trudno będzie Jagiellonii zatrzymać. Pytanie tylko, jaka to będzie kwota, czy bardziej w okolicach 3, 4 czy 5, 6 milionów. Myślę, że też determinującą kwestią będzie ten wygasający kontrakt latem 2026. No i ostatnią postacią, która może się rozstać z Jagiellonią tego lata, będzie bramkarz zespołu Mistrza Polski, a więc Sławomir Abramowicz. Wniosek jest jeden i pewnie dla kibiców Jagiellonii troszkę taki brutalny i smutny, że może dojść do dużej rewolucji kadrowej, natomiast z drugiej strony po tym sezonie mistrzowskim też doszło do bardzo poważnych roszad i korekt, no między innymi odszedł Bartłomiej Wdowik czy też Dominik Marczuk, natomiast nowi zawodnicy wnieśli jakość, zbudowani tymi, którzy wywalczyli mistrzostwo, i wyszedł bardzo fajny miks, no bo przecież Jaga radzi sobie doskonale, jeżeli chodzi o ekstraklasę, plus rozgrywki europejskie. Natomiast pytanie też fundamentalne, kto ewentualnie poza tym wspomnianym Amerykaninem może trafić do drużyny z Białegostoku. Tutaj oczywiście nie mówimy o nazwiskach, tylko o pozycjach. No i zakładając, że latem z Jagiellonią pożegna się Skrzypczak, a także Bosse, no to pozycja środkowego obrońca, no to jest absolutnie must have. I nawet nie mówię o jednym zawodniku, tylko o dwójce, mając też w perspektywie Adriana Diegueza, który się wykuruje, który wróci do zdrowia i wtedy będzie taka kompletna gdzieś historia związana ze stoperami, żeby Adrian Siemieniec miał trzech zawodników do dyspozycji. Poza tym też na pewno ktoś w drugiej linii, który by tutaj był alternatywą i wzmocnił Tarasa Romanczuka, Leona Flacha czy Jarosława Kubickiego. No i z pewnością jakaś postać w ofensywie, ponieważ no, ktoś musi zastąpić Afimico Pululu, a Lamin Diaby Fadiga pokazał już wielokrotnie, że absolutnie nie może być takim nowym Angolczykiem, że to jest człowiek, który jest kilka poziomów niżej, no i który też moim zdaniem powinien się z Jagiellonią rozstać, jeżeli białostoczanie chcą budować potęgę i chcą myśleć na o grze o najwyższe cele w kolejnych sezonach, ponieważ francuski napastnik pokazał, że do gry na najwyższym poziomie w Ekstraklasie się absolutnie nie nadaje. Patrząc na te ostatnie transfery Jagiellonii, czyli na przykład takie ruchy dosyć nieoczywiste, jak ściągnięcie Mikiego Villara z Wisły Kraków, czy jeszcze wcześniej, przed sezonem mistrzowskim Jarosława Kubickiego z Lechii Gdańsk, wydaje mi się, że rynek wewnętrzny to też może być taka ciekawa opcja dla Łukasza Masłowskiego i to może być taki realny kierunek, jeżeli chodzi o nowe wzmocnienia, więc niekoniecznie te transfery zagraniczne, które pewnie z drugiej strony sprawiają więcej radości i takiego zadowolenia, bo jeżeli ktoś z tych piłkarzy powiedzmy nieoczywistych wypali i okaże się gwiazdą, no to z pewnością status dyrektora sportowego jeszcze się gdzieś podniesie i pokazuje, że jest w stanie zarządzać i wymyślać ciekawe historie. Natomiast wiadomo też, jak jest z tym rynkiem, z tym biznesem, no ciężko to absolutnie o 100% skuteczność, bo nawet jeżeli powiemy, że jakiś dyrektor sportowy jest dobry i tutaj te transfery wypalają, to i tak pojawiają się wtopy. Wpadki, jak chociażby wspomniany Lamin Diaby-Fadiga czy Marcin Listkowski, a więc zawodnicy, którzy się absolutnie nie sprawdzili. Przed Jagiellonią kilka małych finałów, mówił o tym sporo Adrian Siemieniec na ostatniej konferencji pomeczowej po spotkaniu z hiszpańskim Betisem. No akurat słyszałem tę konferencję na żywo, będąc jej gościem, natomiast jestem właśnie ciekaw, jak zachowa się tutaj Jaga i o co rzeczywiście będzie walczyć zespół mistrza Polski w świetle tego, że no te mikrocykle będą już takie normalne. Sam Adrian Siemieniec się śmiał, mówiąc, że w zasadzie nie wie, jak przygotować teraz zespół, bo wypadł trochę z takiego rytmu gry co 6, co 7 dni, że to wszystko było intensywne, to wszystko było dzikie i zespół był napędzony. No przecież pamiętam, że Jagiellonia jeszcze całkiem niedawno grała na kilku frontach, bo to był Puchar Polski, też konfrontacja z Wisłą Kraków w Superpucharze, no ale przede wszystkim szalona kampania europejska i dumna gra w rozgrywkach Ligi Konferencji, gdzie na etapie ćwierćfinału Jaga poległa z Betisem. Jeżeli chodzi jednak stricte o temat transferów, no to tak jak powiedziałem, kilka ruchów in, kilka ruchów out. Dajcie znać, kogo wy byście widzieli, czy faktycznie ten zawodnik, a więc Butler z Ameryki Północnej, by się tutaj odnalazł w zespole Jagi, a jednocześnie jak też patrzycie na te ewentualne ruchy out, czy na przykład Czurlinow odejdzie, jaka też na przykład przyszłość Christophera Hansena, o którym nie powiedziałem, który ma kontrakt tylko do końca tego sezonu, no i kto wie, być może też były zawodnik Widzewa Łódź opuści zespół Mistrza Polski. Myślę, że wiele będzie zależało od tego, które miejsce zajmie Jaga, bo jeżeli to będzie obrona tytułu mistrzowskiego i znów walka w eliminacjach Ligi Mistrzów, to może być taki asumpt dla niektórych zawodników, by pozostać, by jeszcze rok zagrać w Jagiellonii i powalczyć z zespołem o awans do Champions League. Z drugiej strony jednak wydaje mi się, że też czynnikiem determinującym będą po prostu oferty. Jeżeli ktoś się zgłosi z ciekawą propozycją, to ciężko będzie niektórych zawodników zatrzymać. Najpewniej to jest taka wielka szkoda dla każdego kibica Ekstraklasy. Pożegna się z naszą ligą Afimico Pululu, bo to jest gwiazdor, dla niego też się przychodzi na stadiony, natomiast no, trzeba wiedzieć, jakie są realia i zwyczajnie ten chłopak już naszą ligę przerasta. Kanał 365 dni o piłce, tak to wyglądało w skrócie. Dajcie też znać, o którym klubie chcielibyście usłyszeć w kontekście takiego podsumowania, takiej kompleksowej analizy, czyli kto może zostać, kto może odejść, jak może wyglądać lato 2025. Wielkie dzięki za oglądanie do końca kanału 365 dni o piłce. Zachęcam do subskrypcji kanału, do łapek pod tym filmem. Pozdrawiam, do zobaczenia.